Oj, mamo, jakoś dziwnie się poczułam przez chwilę.
Ups.
Hej, Aga, rodzice pojechali do sklepu, chata wolna, co robimy?
Ach, te dzieci. No dobra, Monika, bierz już się za tę lekcję. Ja jeszcze na chwilkę tam zajdę do Agatki pokoju.
No jak to co? Szalejemy!
Jaka mamo? Przecież mama poszła na dół, a ja muszę odrabiać te swoje lekcje.
Monika, a czy ty przypadkiem nie miałaś się uczyć? Czy wszystko już odrobiłaś?
Co ja powiem mamie i tacie? Agatka zginęła.
Jo, siemanko, z tej strony Agata i ze mną jest Monika.
Tak.
Zapraszamy was na kolejny fajny filmik! Dawajcie łapki w górę i wchodźcie na naszego Instagrama.
Cześć, co robicie?
Ja byłem przed chwilą w kinie, ale puszczali jakiś horror i się strasznie bałem. I mi się w ogóle nie podobał ten film.
Ja to tam wolę się bawić na placu zabaw. Chodźcie ze mną, to pokażę wam fajną ślizgawkę w naszym miasteczku. Zobaczcie, tu jest ta ślizgawka, ale tu jest fajnie. Siu!
Niektórzy to mają dobrze i mogą się bawić cały dzień, a ja muszę pracować na mojej farmie.
Ciasteczka, babeczki, lody, zapraszam do mojego sklepu.
Oj, muszę szybko jechać, bo spóźnię się do pracy. Ale dzisiaj dużo gwiazd na niebie. W sam raz, żeby je pooglądać przez lunetę. Co za wspaniały widok.
Co?
Monisiu, co robisz?
A, wiesz, mamo, ułożyłam sobie takie miasteczko Moji Pops i teraz się nim bawię.
Wie.
Zobacz, mamo, jakie mam fajne figurki.
Brokatowe i glitter.
One są bardzo trudne do zdobycia, a mi się udało.
A czy wiesz, że w tych brokatowych domkach...
Były takie super bransoletki.
Wow, no mega są te bransoletki. Szkoda, że jak ja byłam dzieckiem, to nie było takich fajnych zabawek.
Mamo, jeżeli chcesz, to możesz się pobawić ze mną.
Bardzo bym chciała, ale mam niestety dużo obowiązków. A czy ty odrobiłaś swoją pracę domową?
No jeszcze nie, mamo. Najpierw się chciałam jeszcze trochę pobawić.
Monika, jak ja bym miała takie fajne zabawki, to na pewno też bym się chciała nimi cały dzień bawić. Ale nie zapominaj też o swoich obowiązkach.
No dobra, no to idę już odrabiać te lekcje.
Dobrze, i nie zapomnij się nauczyć piosenki na muzykę. A potem posprzątaj może sobie w szafkach, bo ostatnio jak tam zaglądałam, to jest po prostu straszny bałagan.
Ojejku, i coś jeszcze?
A potem, Monisiu, jeszcze posprzątaj łazienkę i odkurz w pokojach.
A co wy tu robicie?
Oj, Agatko, bawiłam się, ale przyszła mama i już po zabawie, bo muszę zrobić mnóstwo różnych rzeczy.
Agatko, każdy ma jakieś obowiązki. Ty też jak będziesz większa, to będziesz musiała pomagać rodzicom, odrabiać lekcje, sprzątać.
Oh no, tylko nie to, ja chcę się
Ja też bym się chciała tylko bawić.
Monika, no ja też bym chciała mieć dziesięć lat i połowę dnia spędzać na zabawie.
Chciałabyś, mamo, mieć dziesięć lat?
No pewnie, przecież dzieciństwo to jest najpiękniejszy okres w życiu.
Tak, tak, najpiękniejszy. Trzeba się uczyć i rodzice tylko każą nam, co mamy robić.
Chyba mam na to sposób.
No tak, ciekawe jak.
Magiczny.
No dobra, dziewczyny, ty, Monika, odrabiaj lekcję, a ja idę do Agatki zobaczyć, czy pościeliła łóżko.
No dobra, dobra.
A ja zrobię wam psikusa.
Coś mówiłaś, Agatko?
Nie, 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 mamo. Czary mary, czary mary. Gotowe!
Oj, mamo, jakoś dziwnie się poczułam przez chwilę.
Oj, Monika, wiesz co? Jakoś mi też przez chwilę się zrobiło tak słabo.
Ups.
Agatka, a z tobą wszystko w porządku?
<laughs> Tak, mamusiu.
Ym, Agatko, ale dlaczego tak się śmiejesz? Co cię tak bawi?
Mamo, Agatka jakoś się dziwnie zachowuje.
No właśnie, widzę, Monika.
Nie, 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 wszystko w porządku. Ja chyba lepiej idę się bawić.
Ach, te dzieci. No dobra, Monika, bierz już się za tę lekcję. Ja jeszcze na chwilkę tam zajdę do Agatki pokoju.
No dobra, mamo, siadam już do tych lekcji wreszcie. Tylko mam trudne zadanie z matematyki. Przyjdziesz mi potem pomóc?
Dobrze, to później mnie zawołaj, to ja ci pomogę.
Ale zrobiłam im śmieszny prank. Mamusiu, zobacz, jak pięknie pościeliłam łóżko.
Już idę, już idę, Agatko. I co, pościeliłaś swoje łóżko? <laughs> A gdzieś ty tam weszła, Agata? Uważaj na siebie.
Spoko, spoko, mamusiu.
Chodź.
Ci mamunia pokażę, co raz wyłożyłam na moim biurku.
O, widzę, że ty też, Agatko, się bawisz Moji Popsami.
To ja sama wszystko ułożyłam.
O, jaka sprytna dziewczynka z ciebie.
Zobacz, mamunia, jaki mam piękny domek na drzewie.
No rzeczywiście, Agatko, jak ty tutaj sobie pięknie urządziłaś w tym swoim domeczku. Wow, i widzę, że masz też wesołe miasteczko.
Tak, to taka super karuzela.
Zobacz, ten to chyba bardzo boi się wysokości, ale ma przerażoną minę.
Nie ma problemu, zaraz ją zmienię. Zobacz, już jest inna.
O, teraz jest jakiś romantyczny, chyba się w kimś zakochał. A tu co, Agatko, zrobiłaś jakieś przyjęcie dla Moji Pops?
Tak, mamusiu, to urodziny pana Rolnetki.
A tu co, już zima w tym domku?
Tak, ja sobie jadę na sankach.
No super macie te zabawki, dziewczyny. Dobrze, Agatko, ty tutaj się baw, Monika odrabia lekcje, a ja idę na dół do swoich obowiązków.
Dobrze, mamusiu.
Oj, tyle nam zadają tych lekcji codziennie. Przecież jestem dzieckiem, a nie mogę się wcale bawić, tylko muszę się uczyć i uczyć i uczyć. Tu mam zadanie z ortografii, ale na szczęście wiem, jak je zrobić. Skracać. Skrócić. Tutaj U z kreską wymienia się na A. Osiem, ósmy. A tutaj wymienia się na O.
Mamo, co robisz? Znaczy Monika, co robisz?
Jaka mamo? Przecież mama poszła na dół, a ja muszę odrabiać te swoje lekcje.
Oj, oj, pomyliło mi się, Monika. A długo będziesz jeszcze odrabiać te lekcje.
No mama kazała mi wszystko odrobić, a mam dużo i jeszcze matematykę, której w ogóle nie rozumiem.
No dobra, to idę się pobawić jeszcze do swojego pokoju.
Dobrze, polski już odrobiony. Polski jest łatwy. Z matematyką idzie mi trochę gorzej. Jest taka trudna, są czasem takie trudne zadania. Mamo, mamo, chodź mi wytłumaczysz zadanie z matmy.
No, co tam, kochanie, jak ci idzie nauka?
Polski już odrobiłam, mamo, ale obiecałaś, że wytłumaczysz mi matematykę, bo nie rozumiem jednego zadania.
No pokaż, co tam masz, Monika?
Weronika ma dziewięć lat. Jej mama jest od niej cztery razy starsza, a babcia jest dwa razy starsza od mamy. Ile lat ma mama, ile lat ma babcia i... I nie rozumiem już całkiem, kto ile ma lat.
Monika, zobacz, wszystko trzeba sobie po kolei, powolutku przeanalizować. Skoro Weronika ma dziewięć lat, a mama jest od niej cztery razy starsza, no to jakie trzeba działanie wykonać?
No, chyba trzeba pomnożyć dziewięć razy cztery.
Tak, tak, dobrze mówisz, Monisiu. No to ile to jest dziewięć razy cztery?
dziewięć razy cztery... trzydzieści dwa?
Nie, no źle.
Nie.
dziewięć razy cztery to trzydzieści sześć. No przecież tyle się uczyłeś tej tabliczki mnożenia.
No wiem, mamo, uczyłam się dużo, ale ta tabliczka tak mi jakoś ciężko wchodzi do głowy i mi się to wszystko myli.
No, Monika, niestety tabliczkę mnożenia sobie trzeba często powtarzać. Ona będzie ci jej potrzebna przez całe życie.
Całe życie? To nawet jak będę już taka duża jak ty, to też jest potrzebna tabliczka mnożenia?
Tak, Monisiu, tak. Do tego musisz się bardzo przyłożyć.
Dobrze, mamo, zaraz sobie jeszcze powtórzę całą tabliczkę mnożenia, tylko zrobię to jedno zadanie.
Dobrze, Monisiu, to ty tutaj sobie rób te zadania, a my z tatą ym, jedziemy na chwilę na, do sklepu.
I co, zostaniemy z Agatką same w domu?
Tak, tak, ale Monisiu, spokojnie, bo my za pół godziny wrócimy, wiesz. Zaopiekuj się tam Agatką.
No dobrze, mamo, tylko kupcie nam coś fajnego.
Dobrze.
Brum, brum, uwaga, śledzie, Agatka jedzie. Jak tam wasza imprezka? Dziękujemy bardzo, dobrze. Dobra, to jadę dalej. Buju, buju, buju. Jejku, malutki, chyba cię za mocno huśtam. Ty płaczesz. Muszę ci zmienić minkę, nie możesz być taki smutny. O, teraz zdecydowanie lepiej. Dobra, wciągnijcie mnie do góry. O, kto tu do nas przyjechał?
To ja!
Zapraszam cię na pyszny obiadek. Niam, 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 jakie to wszystko pyszne. Chyba skuszę się na babeczkę.
Nie.
Hej, Aga, rodzice pojechali do sklepu, chata wolna, co robimy?
No jak to co? Szalejemy!
Odrobiłaś już lekcję?
Oj, tam trochę odrobiłam, ale resztę potem odrobię. Agatka, a może pooglądamy nową gazetkę Moji Pops?
Tak, fajnie!
Zobacz, Agatko, tu są przedstawione te wszystkie domki, które mamy.
O, a tu jest jakiś labirynt.
Tak, Moji Pops musi znaleźć prezent dla siebie.
Wow, i naklejki!
Tak, jedne będą moje, a drugie twoje, dobra?
Uwielbiam naklejać.
Ja też. Zobacz, a tu jest gra.
Zagramy w nią kiedyś?
No jasne! Agatka, a tu są takie fajne żarciki. I trzeba znaleźć pięć różnic między tymi obrazkami. Ty lubisz takie zadania, prawda?
O, tak, lubię.
Zobacz, jakie tu są fajne zestawy. House party i boat party. Impreza w domu i impreza na statku.
Chciałabym mieć kiedyś takie zestawy.
Ja też. A co jeszcze porobimy, Agatko?
A może pobawimy się w chowanego?
Świetny pomysł! To ja się chowam, a ty licz!
Jeden, dwa, trzy,
Gdzie by się tu schować? Wiem!
dziewięć, dziesięć, szukam! Gdzie ta Monika może być? Tu jestem!
Znalazłaś mnie, ale niezłą miałam skryjdę, co?
No niezłą. Ciekawe, czy mnie znajdziesz.
Dobra, to liczę, chowaj się! Jeden, dwa,
Ja wiem, gdzie się schowa. Mam świetną kryjówkę. Tu mnie Monika nigdy nie znajdzie.
dziewięć, dziesięć. Szukam! Jestem! Gdzie ta Agatka? Pewnie się schowała do szafy. Nie ma jej w szafie. Pod biurkiem, za domkiem nie ma. Pewnie w tych szafkach gdzieś jest. Nie ma Agatka! Nie ma Agatki! Co ja powiem mamie i tacie? Agatka zginęła! Och jejku! No gdzie ta Agatka? Przecież niemożliwe, żeby schowała się gdzieś indziej niż tutaj w pokoju. Nie wiem, gdzie jest. Czemu te poduszki takie jakieś krzywe? Co to jest? Agatka?
Tutaj byłam cały czas. <laughs>
Niezła skryjda! A ja już myślałam, że gdzieś się zgubiłaś. O, jak dobrze, że cię znalazłam.
Monika, Agatka, co wy tutaj robicie?
My się tylko bawimy w chowanego.
Monika, a czy ty przypadkiem nie miałaś się uczyć? Czy wszystko już odrobiłaś? Czy pouczyłaś się tabliczki mnożenia?
Oj, mamo, no już prawie wszystko zrobiłam. Jeszcze mi trochę zostało, wiesz, ale musiałam się trochę tak poruszać, bo już mnie wszystko bolało od siedzenia przy tym biurku. Zaraz dokończę resztę lekcji.
A możemy się pobawić Moji po
Jak Monika odrobi wreszcie lekcję i pouczy się tabliczki mnożenia, to będziecie mogły się pobawić.
No dobra, to idę. Im szybciej to wszystko zrobię, to się jeszcze pobawimy. Jeżeli podobał Wam się nasz dzisiejszy odcinek, klikajcie łapki w górę, odwiedzajcie nas na Facebooku
Instagramie.
i w aplikacji HypeMe.
Subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.
Pa, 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 pa!
Papatki! Pozdrawiam.
Pozdrawiamy wszystkich Kochanych widzów! Zostańcie na naszym kanale, oglądajcie dalej nasze filmiki!